Dzisiaj święto świętego Macieja, apostoła, on został dołączony do grona dwunastu w miejsce Judasza i został wylosowany. Dzieje apostolskie relacjonują to losowanie. Przed tym wydarzeniem święty Piotr modli się do Boga, wskaż nam tego, którego już wcześniej wybrałeś. Dlatego też w Ewangelii na to święto y, czytamy słowa Jezusa: Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał. Czy to oznacza, że w Kościele jedni są wybrani, a inni nie? Że jedni mają przynosić owoc, a inni są niepotrzebni, gorsi? Wykluczeni? Nie. Jednych Bóg wybiera do grona apostołów, innych wybiera do czegoś innego. Pytanie: Do czego Ciebie Pan Bóg wybrał? Gdzie jest Twoje miejsce, gdzie masz w imię Jezusa przynosić owoc i gdzie ten owoc ma trwać?